Pani Marszałek, Wysoka Izbo, Pani Minister, no po prostu przestańcie kłamać. Przez ostatnie osiem lat nie zrobiliście dla osób z niepełnosprawnościami po prostu nic. Bo wy złożyliście do Trybunału Konstytucyjnego wniosek w dwa tysiące czternastym roku. Wyrok zapadł i nie został zrealizowany. Proszę mi powiedzieć, jak przeżyć za sześćset dwadzieścia złotych? Jak przeżyć za tysiąc dwieście siedemnaście złotych? Dzieci z niepełnosprawnościami, z wadami genetycznymi muszą co roku stawać na komisję. Reforma systemu orzecznictwa. Słyszymy ciągle tylko same niespełnione obietnice. Likwidacja zakazu pracy przy pobieraniu świadczenia pielęgnacyjnego. Złożyłam ustawę w tej sprawie ponad dwa lata temu. Nic się nie dzieje. Na zimnej, sejmowej posadzce znów śpią ludzie. To grupa osób z niepełnosprawnościami i ich opiekunów. Znów tu nocują, bo wy ich oszukaliście. Znów tutaj nocują, bo są już po prostu bezradni. Odmieniacie słowo rodzina przez wszystkie przypadki, ale tak naprawdę interesuje was tylko pisowska rodzina.
Dziękuję bardzo, pani poseł. Oczywiście żadnego.